Ja spadam, co to za miejsce, haker? Jezu, masz szczęście, masz szczęście.
Dzień dobry.
Masz szczęście, że mnie uratowałeś. Co to jest za miejsce?
Jest woda. Nie pozwolę ci zginąć.
Ale co, co, czemu tu jest, czemu tu jest, czemu tu jest awatar, znaczy miniaturka traileru, co to jest, o co ci chodzi?
Zobacz. Jesteśmy w kinie.
Mówiłeś, że zabierzesz mnie do kina, ale że na, na mój, na Palion U S A?
Tutaj.
Co?
Tak. Będziemy dzisiaj oglądać Palion U S A.
No przecież ja wiem, jak to wygląda.
Ale spokojnie. To będzie film o trzeciej w nocy. A wiesz, co się dzieje o trzeciej w nocy?
O trzy, uuu, groza, o trzeciej w nocy. Nie wiem, co się dzieje o trzeciej w nocy, haker.
Robisz sobie żarty, ale ten film jest inny. On nie wygląda jak normalny.
To znaczy?
Zresztą sam się dowiesz, przekonasz się na własnej skórze. Nie będę ci tego tłumaczył.
Mhm, mhm.
Ja lecę prawą.
Wy, wy w lewo, wy w lewo, wy w lewo, a my w prawo, dawajcie.
Dobra, ja nie muszę wygrać.
Pewnie zastanawiacie się, o co tutaj chodzi. Otóż zorganizowałem ogromny turniej youtuberów w Minecrafcie. Brało w nim udział osiem osób, a stawka wynosiła aż tysiąc złotych. Celem każdego z graczy było wskoczenie do kociołka i utrzymanie się w nim przez trzy sekundy. Uwierzcie mi, że nie jest to proste, ponieważ bardzo łatwo można go wylecieć. Zresztą sami się przekonacie. Pierwszy punkt dosłownie na sam start gry zdobył Sagi. Natomiast cała runda kończyła się, gdy którykolwiek z graczy osiągnął trzy trafienia. Wtedy następowała zmiana mapy. Takich właśnie rund mieliśmy zagrać pięć, a potem podliczyć ilość zdobytych punktów. Ogólnie na start gry umówiliśmy się, że będziemy mieli sojusz pomiędzy sobą. Niestety pewna osoba go złamała, dlatego
Siemano, witajcie! Tutaj Wojan i e, dzień dobry dzieci! Jestem Relay i jestem waszą nową opiekunką. Tak, jesteśmy dzieckiem, a to nasza nowa opiekunka, nazywa się Relay. E, wasi rodzice pojechali na wakacje na kilka dni, okej? Więc będę się wami opiekował. Opiekowała, sorry. E, będziemy się dobrze bawić. <laughs> No, nie wiem, Relay, powiem ci, dziwnie wyglądasz. Po pierwsze, ustawmy Scavenger, e, co to, jakie, jakąś zabawę, okej. Znajdź dziesięć e, misiów, które są ukryte w domku. Dobrze, w takim razie idziemy szukać dziesięciu misiów, które są ukryte w domku, e, bo tak chcę, bo tak ona chce. Dobra, to pozbierajmy sobie tego. Ben? Ben? To ty? O, Ben! Zebrałem Bena! Ben! Dobra, mamy e, jednego misia, mamy drugiego misia, super. Wezmę trzeciego misia, wszystkie misie moje, wszystkie Beny moje. <laughs> Wszystkie Beny moje, rozumiecie to? O, właśnie tak. O, mamy kij baseballowy do nawalania w kogoś. Ile mamy? dziewięć na dziesięć, więc został nam ostatni miś, który jest tutaj i to ja go zdobędę. Ja go zdobędę, ja go zdobędę. Pyk, udało nam się. Zebraliśmy cztery misie na dziesięć, więc wydaje mi się, że większość my zebraliśmy. Wróciłem do domu ze szkoły po bardzo ciężkim dniu. Było mi naprawdę bardzo smutno i przykro. Myślałem, że tego nic nie poprawi, ale zobaczyłem w pewnym momencie paczkę z Wojan Team. Tego się nie spodziewałem. Przyszła do mnie mega szybko. Bardzo się ucieszyłem. Zobaczyłem w środku, że są jakieś rzeczy, których nie zamawiałem. Naklejki jako gratisy oraz moja nowa bluza. Jest niesamowita. Teraz mogę powiedzieć, że jestem w Wojan Team. Wojan Team sprawi, że twój dzień będzie piękniejszy. Polecam.
<laughs> Siemano kolano, tutaj Wojano i słuchajcie, to jest moja willa. Niezła, nie? Fajna willa, też mi się podoba, ale już mi się...
Siemano widzowie! Jesteśmy razem już! Pełny skład, czwórka nieba, let's go! Nie no, dobra, panowie, panowie, no i tutaj ro rozpoczynają się kłótnie. Moi drodzy, dzisiaj będziemy starać się wrócić, a, a bardziej nie wrócić, mieć miejsce, z którego wrócimy.
Gdzie?
U Bzyka był portal, u Paliona było natomiast walka i znalezienie Yetiego.
Był portal. Był Yeti. Był Yeti.
Yeti w ogóle, właśnie Yeti, musimy tyle dzisiaj porozmawiać. Co ty tak patrzysz w tą dal?
No bo co, co to było?
To nie znasz tego? Nie znasz tego bloku? Tyle czasu to powiedzieć tego...
Nie.
Nie znasz tego?
Nie. Nie
Jaki
Niemożliwe.
widziałem tego.
lamus, Boże, Yeti!
Dajcie mi ten blok.
Jakiś ty głupi masakra.
Weź to.
Jak staniesz na tym, to lecisz do góry. Naprawdę tego nie widziałeś? Boże święty, dobra. Widzowie, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanały wszystkie, oczywiście, wpadajcie na Instagrama, e, tam wbijamy pięćdziesiąt koła.
Subscribe.
Dobra, e, i na Instagramie będzie post i to już na pewno, bo mam sponsorowany. <laughs> Ale jak chcecie wiedzieć jaki, to wpadajcie. Dobra, lecimy. <clears throat> A więc tak, e, widz... Siemano widzowie, z tej strony Dave. Dzisiaj mam ze sobą dwóch moich przyjaciół, czyli Pawła i Mareczka.
Dobry dzień, dobry dzień.
Kłaniam się nisko.
I dzisiaj sprawdzimy, który z nich zna mnie lepiej. Mam przygotowane około dwadzieścia pytań, dzięki którym sprawdzimy, który z moich przyjaciół zna mnie lepiej. Obstawiam, że prawdopodobnie dobrze odpowiedzą na jakieś trzy albo cztery, ale zobaczymy, no wtedy...
Tak mało?
No zobaczymy, Mareczku, na ile mnie znasz, na ile mnie słuchasz z moich opowieści.
Czemu? Kurde.
Zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, lecimy do trzystu koła i wpadajcie też do chłopaków. Dobra, pierwsze pytanie, uwaga, uwaga, jak mam na drugie imię?
Mam.
Dobra, co on pisze w ogóle, dobra.
Ja już mam. Ale ja zgaduję, bo
Ja.
Ja też.
ja nie wiem.
Dobra, moją pierwszą odpowiedzią jest Henryk.
Nie.
To nie jest Henryk? Dobra, no to okej.
Dobra.
Kuba.
Kuba. Szymon mam.
Ja nie mogę, ale, ale, ale tego pokroju są te imienia, co ja napisałem.
O!
Tak, tak, wszystkie są takie podobne, nie?
D D.
Ja cię...
Gdzie się urodziłem?
Gdzie się urodziłeś?
No, nie, nigdy nie zmieniłem miejsca zamieszkania, jak co, ale gdzie się urodziłem?
Wiem, wiem, chyba wiem.
<clears throat> No, pomyśl Marek, pomyśl.
Nie wiem, dam to co ja.
Nie, to nie jest ciężkie, to, to jest banał.
Chorzów!
Nie.
Bariera w Minecrafcie znajduje się na trzydziestomilionowej kratce. Ja ją jednak zmniejszyłem i teraz ma sto na sto bloków. Właśnie na takim obszarze będę musiał przejść Minecrafta. Na szczęście pode mną znajduje się Stronghold. Mimo wszystko i tak będzie to hardkorowe wyzwanie. Dlaczego? Nie oszukujmy się, Minecraft nie jest idealną grą i zdarzają się w niej błędy. I choćby przez to w endzie nie będę mógł stawiać ani niszczyć bloków. O co dokładnie chodzi, wszystkiego dowiecie się później. Najpierw zebrałem jakieś podstawowe rzeczy, rozejrzałem się po okolicy i zobaczyłem ogromnego cave'a. Ale zanim do niego zszedłem, to zbudowałem epicki domek. Następnie udałem się na zdobycie pożywienia, czy inaczej zabijałem ryby. Oprócz tego stwierdziłem, że szkoda marnować. W tym filmie mój kolega Sagi zbudował dla mnie hardkorowe więzienie z bedrocka. Jedyną drogą ucieczki jest to oto małe wyjście. Czy uda mi się z niego wydostać? Oglądajcie odcinek, aby się przekonać. Na start pojawiłem się w takim oto miejscu. Koło mnie znajdował się piec z czterema sztukami surowego żelaza. Również dzięki F pięć zauważyłem item frame'a z wędką, którą wyjąłem z ramki. Dookoła mnie znajdowały się daylight sensory.
Niestety jedyne ich użycie, jakie znałem, to aktywowanie redstone'u, gdy nastanie dzień lub noc, także na tą chwilę nic mi nie dawały. Na szczęście nade mną znajdował się jeden pień, który zniszczyłem. Dodatkowo rozwaliłem wszystkie wcześniej wspomniane sensory i podniosłem je do E Q dzięki mojej wędce. Zamieniłem drewno na deski i spróbowałem podbudować się w górę w nadziei, że może coś mi to da. Oczywiście byłem w błędzie, dlatego zrezygnowałem z tego pomysłu. Postawiłem Daylight Sensor i próbowałem na niego klikać, żeby może jakimś cudem zadziałał jak trapdoor, dzięki czemu mógłbym wydostać się z pułapki. Nie zadziałało, więc otworzyłem piec. Niby mogłem przypalić żelazo drewnem, ale to by i tak nic nie dało, dlatego spróbowałem przepalić je Daylight Sensorem i zadziałało. W tej chwili wiedziałem już, jak wydostać się z tej pułapki. Z czterech sztabek żelaza skraftowałem ironowego trapdora i z jednej deski guzik. Postawiłem konstrukcję i nic się nie stało. Jednak po chwili myślenia uświadomiłem sobie, że podczas zamykania się klapy powinienem podskoczyć. Tym oto sposobem rozwiązałem pierwszą zagadkę. Dodatkowo zniszczyłem piec, ponieważ zawsze mogło się coś pod nim skrywać. Następny pokój był dosyć dziwny. Zamiast bedrockowej ściany ujrzałem piasek dusz. Również otworzyłem
Ale, ale moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj oglądamy Świnkę Peppę, tak jest! Znowu drugi odcinek z, z reakcji na Świnkę Peppę. Ostatnia wam się mega spodobała, mi się też podobało w ogóle reagowanie na to, bo, bo bardzo dobrze to jest zrobione. Jeżeli chcecie wbić do autora, wesprzeć go łapeczką w górę albo subskrypcją, my tylko oglądamy i reagujemy. Macie link w opisie. I znowu jest Skalmar w tej animacji. Czemu znowu jest Skalmar?
Chop the tree down!
<laughs> O co chodzi w ogóle, że Świnka Peppa jest w Minecrafcie, to ja nie wiem. Ale mamy Świnkę Peppę w Minecraft i chyba wszystkich przyjaciół w ogóle od Świnki Peppy. I co nam mieliśmy? Kurde, jaki jumping zrobiła. A teraz to zrobimy. <laughs> Ale fajnie, że to jest zrobione, nie? Ma Minecraft, Świnka Peppa, Minecraft. O nie!
Yes!
Co jest? Świnka Peppa jest prosem w Minecrafcie. To ja nawet nie wiem, czy bym potrafił z łódką tak zrobić. Z wiaderkiem umiem, ale z łódką to już jest trudniejsze. <laughs> Co jest grane? To jest taka świnka z Peppa jest taka samotna. Łowi se ryby. O co chodzi? Przyjaciele, zatrzym... Ja nie mogę. I, i... Aha, i tyle. A, bo widzowie... Ja zapomniałem wam powiedzieć, to jest, że oni walczą. To jest jeden na czterech, to jest te Hunters. Że ona musi przejść Minecrafta, zanim oni ją zabiją. Ja nie mogę, ja zapomniałem wam powiedzieć, tak, to jest to. Ja się myślę, czemu oni są wszyscy osobno, a to o to w tym chodzi. Czyli oni muszą, dobra. Kurczak? O kurde. Ale mam miecz kurczak, skąd? <laughs> Co jest? On jest niewidomy? Był chyba niewidomy. <laughs> Jaki ma miecz? Jest jak świnka Peppa ma go zabić teraz? A gdzie jest świnka Peppa w ogóle? <laughs> Pszczółki, to jest wszystko my. O kurde. A to jest George! On, George nie był niewidomy. A, to jest chyba połączone z tymi popularnymi Minecrafterami, bo jakiś Minecrafter ma takiego skina. O kurde.
No nie gadaj, że trafi. Co, co jest? <laughs> George się kopie. O kurde. <gasps> Enderman ma... Ała. <laughs> Enderman się śmieje z niej. O, o, naprawiona. Wiaderko jej się nie udało. Ale, ale moi drodzy, witamy w kolejnym odcinku z reakcji na animację od Platabusza. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków, łapeczki do góry, subskrybujcie kanał tam na dole w tym momencie. No, chyba tyle, tak? Wpadajcie oczywiście do twórcy tej animacji, bo dzisiaj oglądamy animację, ale to jest Minecraft Among Us. Że w sensie Monster School, ale jakby Among Us. Są właśnie przenoszeni do świata z Among Usa, bardziej tego statku kosmicznego z Among Usa. O kurde, ten, te, temu już się ciuchy podarły. Taki statek, co? Nie wiem, czy taki w Among Usie jest szczerze, nie mam pojęcia. Ale są wsyśnięci, prawda, do statku i teraz do góry.
Halo, jesteś?
Jestem.
Siemano!
Siemano.
Siemano! Jak tam ci się gra w Minecrafcie pierwszy dzień, co? Drugie w sumie.
No dobrze.
No dobrze, a jesteś może na Bedwarsach?
Jestem, chyba cię widziałem.
O kurde, czekaj, Filip pięć Gaming, ty jesteś gwiazdą normalnie na moim...
Tu, tu, tu.
Kurde, to ty?
Tak.
To o?
Mój nick.
Nie, nie.
Mój nick.
No właśnie nie widzę twojego niku, coś się zbugowało. Stary, bo chciałeś zagrać e, w Bedwarsy, tak?
No tak.
Dobrze, stary, ja mam dla ciebie niespodziankę. Ty mówiłeś, że uwielbiasz koło fortuny.
No tak.
Czy chciałbyś zagrać z kołem fortuny?
O tak!
Robi wrażenie!
Ja gram już.
Siema, witam was w kolejnym odcinku Noob kontra Pro kontra Hacker i w dzisiejszym odcinku będziemy oglądać sobie, jak Noobek, Pro i Hacker budują swoje własne komputery w Minecrafcie i zobaczymy, z jakich po prostu laptopów sobie korzystają. Zobaczymy, jak to wygląda. Siemano, witajcie, tutaj Flopa Wojtek i ostatnim razem, widzowie, w Find the Flopa znaleźliśmy naprawdę bardzo dużo flop, dwadzieścia na dwadzieścia jeden. Właściwie to znaleźliśmy wszystkie flopy, tylko tej jednej nie znaleźliśmy, bo jej nie ma. Ona po prostu jest na grupie, e, a ja nie chcę wchodzić na czyjeś grupy, słuchajcie, i więc jej po prostu nie mamy. Ale dodano tutaj nowe mapy, e, więc może znajdziemy flopy w innych mapach, a raczej na innych mapach. E, słuchajcie, mamy tutaj śniegową mapę e, i spójrzcie, ile brakuje nam flop do znalezienia. Wow, jakie fajne flopy! Mamy niedźwiadkową flopę, mamy bałwanowego flopę. E, sta- to start click the snowman flopa. Okej. Okay. Insane, jest mega rzadki, czyli to pewnie jakaś misja jest do zrobienia. Okej, nie ma ich dużo, myślę, że je wszystkie znajdziemy. To co, zaczynamy. Może na samym początku... O, tutaj już widzę uszka. Mamy snowflopa. Okej, dzięki, znalazłem.
Ojejku, oj, nie czuję się najlepiej po tym dzisiejszym dniu. O, o kurde, dobra, czekajcie, muszę gdzieś znaleźć drogę do domu, jest strasznie ciemno.
O, widzę, że jakiś imprezowicz wraca, proszę poczekać.
Co, kim ty jesteś?
Widzę, że pan bardzo lubi pić soczek, dlatego mam tutaj soczek trzy tysiące, jedyny w swoim rodzaju.
Soczek trzy tysiące? Ej, dobra, daj mi go wypić. No i dostałem od niego soczek trzy tysiące, dzięki panie magiku, dobre, od razu to pijemy. No ale dobre, ale dobry sok. Oj, oj, chyba podwójnie widzę, co ja tutaj leżę. O, dobra, spokojnie, ja muszę wrócić do domu, nic się nie dzieje. Wrócimy powolutku, wszystko jest dobrze. Demon, otwieraj te drzwi, proszę cię, otwórz mi to, o Jezu, nie wytrzymam zaraz.
No, kto, kto, kto mnie budzi o szóstej rano? Jezu, co to za jakieś...
Otwieraj drzwi!
O, jakieś bachorki, tak? Y, czy, kto?
O, ale nie wiem, przywaliłeś mi w łeb tymi drzwiami.
Jerry?
Dobra, gdzie masz toaletę szybko?
Jerry, gdzie ty... Y, gdzie toaleta Jerry na górze, ale nie,
Gdzie tu jest toaleta? Tu?